Witam widzów kochanych, odpoczniemy sobie do A D Carry trochę. I te inne zmiany trzeba nagrać.
Welcome to Summoner's Rift.
Zoe dostał fajnego buffa. Tylko tak właśnie patrzyłem teraz na ten i nie jest napisany ten buff. Ale mam nadzieję, że on działa. To można zobaczyć, jak ktoś dostanie, bo jak trafimy teraz sleepem kogoś i on będzie w tej fazie zasypiania, że już ma te sleep i się nie rusza, to ma zredukowane rezisty o dwadzieścia procent na pierwszym poziomie i trzydzieści procent potem.
thirty seconds until minions spawn.
No widzę, że chłopy se wchodzą jak do siebie. O kurde! No musiałem to słyszeć, bo on dętkę miał. Talona sobie zczekowałem. Ja pierdzielę, jeszcze Talon za nami idzie.
Minions have spawned.
A nie wiem, no wy lubicie, jak ja gram czempionami yy, takimi, <laughs> którymi nie umiem grać, to się pośmiejecie przynajmniej. O. Fajny buff, ale moim zdaniem to mimo wszystko jest dalej buff na Zoe pod ten, pod supporta. A nikt nie gra tej Zoe pod supporta, nie wiem dlaczego. Tyle teraz jest taka meta na supporcie, jak oglądam te wszystkie proplaye. Jakaś Wixa jest. No tak, Kindred tak do przodu widzę, że skoczyła. No ja byłem z bazy, wracałem, nie mogłem wam pomóc.
First blood. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Dobra, jest git. Trzeba bardzo bliziutko ściany iść, żeby nie dostać w pierdzielu. Od tej zmiany, że W może wypadać, jak ktoś inny dobije, to mi się na supporcie to Zoe podoba. Też chyba taki odcinek nagrywałem, pamiętam. I ona fajnie działa. Aha, no ta, no bo ja nie mam flasha, to nie będzie maścić mnie. Taki Kindred. Talon ma killa, ja też mam chyba. Ale jakby ona przyszła, to od dołu, nie? Ta, Talon ma killa, ja też mam killa. Gram pod piorun i ciastka wziąłem na drugiej, skrócałem C D R. Chciałem zagrać agro, tylko brak tego flasha trochę mnie martwi. O kurde, ale misek.
Pretty, I wouldn't care that it's all about to change.
Nie, ja powinien zawsze na jego Q trzymać flasha, znaczy T E, nie? I będzie git wtedy. Tylko trzeba to zdążę wykastować. Puszuje mnie Ulung. No to każdy melee champion ma tak push w porównaniu do magów lepszy na tym midzie. Co się stało? Był minion, umarł minion i co, miał ten znaczek na sobie?
Ja pierdzielę, ale dobijanie P L. Wiem, że nie będzie roamować na trzecim poziomie. No to na topa tylko może pójść. Był, był Ulung gdzieś. No Zoe nie wiem, no ona kiedyś miała taki push, że pamiętam, że się one-shotowało te ręcz miniony.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Mhm. A Shena mają.
An enemy has been slain.
Jest do zabicia z Ignite'em.
An ally has been slain. Double kill.
Ale młyniec tam widzę.
You know, I wouldn't trust me, but I would totally like me. I do like me.
Jest w końcu, bo się zmisowałem jeden, bo wziąłem, po levelu się wziął, pojawił ten dopiero. O kurde, mnie tu dobiło. Dobra, dobiłem. Klęsik, mogę Ignite'a ściągnąć. Pasywkę Talona nie wiem, czy ściągam, ale chyba nie. No ja mam tu szansę go zabić pod wieżą, jak on słabo zagra. Na pewno mam szansę, żeby minionów stracił trochę.
An enemy has been slain.
A to może tam nie polecieć do mordy tej wieży?
An ally has been slain.
Nie próbuj tego deptać tam. <laughs> Też bym chciał poromować sobie. Kurde. Ściągnę. To on cofnie na katapulcie. Nie, nie cofa. Ciekawe, że nie cofa. Jakby go z flashem teraz machnąć. Mam manę? No to nie mam many. Tak, na W będę mieć.
And a skip, skip.
On jest do zabicia, ale nie mogę tego nie, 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 nie spróbować go zabić w tym momencie. Kindred mnie zmarkowała. No ja go zignite'uję, to co się stanie? Idzie Kindred. O!
You have Slain an enemy.
No nie szkoda zaraz. Oj, nie trafiłem, to dętka. Ale nawet jakbym trafił, to bym tego nie zrobił. Nie, nie mogłem, nie mogłem. Trafiłem bombla takiego ładnego, to już musiałem się wpierdzielić. Kurde, ciekawe, czy by zadało dużo obrażeń tej...
Chase to your heart's content.
Ee, tej pani Kindred. Słabo, bo jej marka dałem, to nigdy nie... Już ma cztery, o kurde. Tutaj idzie ta... Nie, no nie mogę, nie mogę, już mi honor mój nie pozwalał zostawić tego talona tak samo. I dużo bije, nie? Ale mogłem chyba lepiej zrotatować te summoner spelle. O, Basiczek nie wszedł. No w C S-ach jest przewaga, ale...
An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill.
No, Talon sobie dostał double killa losowego. Plate. Mogę uderzyć parę razy.
Every day, every season.
Ja pierdzielę, no zostaw mnie, ulungu skaczący.
You have been slain. An enemy has been slain.
No fajnie, że Kindred ma cztery staki z tyłka i tak ma taki range i attack speed popierdzielony. No, niepotrzebnie puszuję. Mam plate'a przynajmniej? Nie, nie mam plate'a, ja pierdzielę. A Kindred też bym chciał nagrać. No jak ona ma dominację, no to jest... Znaczy ja lubię tę postać, bo to jest A D carry w lesie, ale to jest też tak snowballowe kupsko, no. Parę killów zbierze, ale w sumie mamy Ewelinę, to nie mogę na to narzekać. No i ona tutaj idzie i znowu ma darmowe kille z talonem, no co ja mogę na to poradzić?
Do not look into the eyes of a god or fly into fierce.
Jak to się stało w ogóle? A Shen zerkował. Kamila powinna mieć oddech na topie.
Enemy killing spree.
No a może się powinienem bić, bo ja silny przecież jestem, buta mam. Nie powinien może uciekać. No nie wiem, gdzie ta Tristana robi. Jakiś Tour de France. No i to nie trafiło.
Enemy killing spree.
Zamiast ładnego warda nie będę go wykorzystać nawet. O Jezus. To jest slowa, nie?
Your lives are short, but I love sparkles!
No, będą lungi chodzić cały czas. O, idzie już ich tutaj trzysta. Kamila zerkuje? A nie ma. Ma zaraz. Czemu nie erkowała? Co się dzieje? Czemu mnie Herald ciągnie za majtki?
I should figure out a new game, one that mortals can play without
Kurde, no trafiłem sleep, ale ja nie wiem, gdzie on zasnął. On, on zbuferował cały mój sleep skokiem zbuferował. On nie jest tak, że mogę w niego wlecieć teraz? No właśnie. Ale znowu źle zagrałem, dwa spell naraz zadałem. O Jezus, idzie Ulung, nie mogę plate'a nawet wziąć. No dobra, no muszę wiedzieć, że ten Ulung tu będzie cały czas. No ja mam obrażenia, tylko że... Ja mogę grać na close quarters, tylko że... Czyli na blisko z tym talonem, tylko muszę mieć dwa summonery i nie muszę je rotować lepiej, bo ja dwa naraz rzucam niepotrzebnie.
We don't try to understand the sense it doesn't
No, tylko ta gra to będzie znowu coś jeszcze dwadzieścia minut, ale na razie jest równo w miarę, w killach przynajmniej. No to to wzrośnie dwadzieścia i potem trzydzieści na maksie, widziałem, to dużo daje. I to tylko działa na pierwszy spell, znaczy jak ktoś jest, jak ktoś się już obudzi, to już ma te resisty, wrócą mu. No ale to chodzi o te piźnięcie skór, żeby więcej zadało, dlatego chcę pod full penetrację zagrać i zobaczyć, ile jestem w stanie uderzyć.
An ally has been slain.
O, Solarka jest git też.
An ally has been slain.
No roamuję, Ulundżek, roamuję. No, przynajmniej plate'a jednego ma, powinien mieć więcej, patrząc na ile on chodzi po tej mapie. Tylko znowu nie mam wizji. To znaczy, że zaraz coś tu przyjdzie, stack jest w lesie.
Chill reality.
Ciężko mi go trafić, jak mu slipa nie dam, to...
Not here, not yet.
Ja pierdzielę. Nie, za mało H P miałem. Żadnych summonery też nie rzucili, żebym sobie mógł coś zebrać.
The eye that looks ahead for the safe course.
Powiedz, że go masz, nic nie zadała mu. No ale oni to na bota zromują. Nie wiem, czy oni go nie próbują zabić sobie z zerką, a nie ma erki Tristana. No nie wiem, Serafina tu dużo da tymi shieldami. Ale ja nic nie trafiłem tylko tam. Ale jak, jak ja mam grać? Gram magiem na mele skaczące gówno na mordę. Nie no, muszę cierpliwie z E zagrać, to ma za duży cooldown. Jak ja nie trafię E, to jestem tak w dupsku.
It was pretty
No i tam idzie Talon znowu, i on ma darmowe kille.
Rampage.
Kamila ma fajną grę, maromuje. Chodźmy, no zróbmy coś, spróbujmy przynajmniej. No nie ma erki. Co się stało z tym moim Q?
An enemy is unstoppable.
U mnie smite się nie rzucił, nic się nie rzuciło.
Shut down.
Okej, słojniku. Weszło.
An enemy has been slain.
Duże te cooldowny są, mi się wydaje. Zawsze takie były na, na te cooldowny?
Enemy killing spree. Enemy rampage. You have slain an enemy.
Ja pierdzielę, czemu ona go obudziła? Za szybko go obudziła, nie? Czy mi się wydaje? Możemy spróbować.
Turret plating will fall soon.
Jest flash tutaj. A, miniony zasrane. Myślałem, że będzie dodżować, nie dodżował. No kurde, no jest młyn, ja też tą Zoe nie ogarniam tak za dobrze, jakbym chciał. Tylko że Zoe nie lubi młynu, Zoe lubi, jak jest właśnie powiedzmy w miarę close. Jak ty mnie dostał? No twarz przecież mu to przeleciało.
Killing spree.
Żyjesz? Żyjesz. Czuję talona w majtach.
An ally has been slain.
No, wolę oddać tej niż killa niż tamtemu.
Has been slain. Shut down.
Nie, nie trafiłem znowu niczym. On zawsze miał taki duży cooldown, na tym to jest dwanaście trzynaście sekund, to jest strasznie dużo, przecież ja tyle nigdy nie wystoję. Ale powinien cofnąć, już tyle pieniędzy miałem. Co chcę teraz iść? No ja przed w Rabadona i Voida chyba.
Your turret has been destroyed.
Anty-shieldy w ich team? No nie wiem, no jest Shen. Dużo jest tych shieldów, Serafina. Talon ma dziewięć killi.
Your team has destroyed a turret.
Mm, ja bym chciał full penetrację zagrać, ale ja Meno składa się z D C, to pewnie potem.
Your turret has been destroyed.
I speak of the changes coming. That is our purpose.
Ja Rabadona zrobię.
It's a pretty easy job.
No, powinienem więcej w tej grze robić, ale nie wiem. Młyniec jest trochę. To, że żadnych plate'ów nie mam z mida, tak boli. Ale na razie jestem zadowolony, bo to nie wygląda, jakby miało być F F w piętnastej minucie, wiecie? Nie ma Bounty w czternastej, to już w ogóle jestem dumny. Młyn w lesie znowu.
An ally has been slain.
O, i leczonka. No, no sam jestem, nic nie zrobię.
Shut down.
Co się z tym wilkiem dzieje? O, fajnie, że trafiłem. O, mam R-kę po zabiciu wszystkich. No błagam! Do mordy mi wskakuje.
An enemy has been slain. Ally has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. An enemy has been slain.
Ja pierdzielę.
Enemy triple kill.
No Kamila miała tak darmowego killa, ale dało się to lepiej zagrać.
Has been slain.
No to stepowała ta, stepowała na koniec. <laughs> Ale jest młyn. Kto zrobił tego tripla? Ider Twitsenda robi, czyli on będzie zrobić Voida drugiego. No ja powinienem dużo bić na slipie teraz. Powinny być one-shoty, powinny to jest cholernie duży, bo przecież Mordekaiser, nie no, Mordekaiser w sumie ma lepszą. Mordekaiser ma zawsze, że redukuje te... Yy, ma wbudowane, o, penetrację magicznego, nie? A Zoe ma tylko na tym E, czy to jest na jeden spellu. Ale na przykład jakby Ewelina piznęła komuś, to też powinna więcej rzucić. Zadać. Tylko że Ewelina inaczej, inaczej bazuje, nie jest takim magiem.
Your team has destroyed a turret.
A na przykład z jakimś Ezrealkiem? A nie, bo Ezreal też bije fizyczny.
Enemy killing spree.
Nie wiem, co się stało, dostałem laga i umarł, umarł mi chłop. A mi Erka zadała, widzę tyle, że aż mam ochotę cieszyć się życiem.
An ally has been slain.
Czemu jest pięćdziesiąt dwa zabójstwa są?
An ally has been slain.
No i wszyscy umierają. O, już jest surrender, bo za szybko pochwaliłem.
Oh, do you want to do something?
Enemy rampage.
No nie wiem, da się czymś trafić, czy nie da czymś trafić? Nie, nie da się niczym trafić. Znaczy czemu no... To jest, no po co grać Zoe i męczyć się i trafiać czymś, jak można point and click spellami uderzyć jak Talon, no i się wygrywa grę. Kurde, no nie trafiłem E znowu, no nie trafię, jestem tak w dupie, że szkoda gadać. <laughs> Nie wiem, no próbowałem, no nie da się. Będę mieć przynajmniej na to? Będę mieć.
An enemy has been
I ten cooldown, czemu to ma jedenaście sekund cooldownu ten spell? Zawsze tyle miało, czym się wydaje. Bo nie mi się wydaje.
The sky is billions of explosions burning far away. How could you not want to see them? I did. They were pretty cool.
No sorry, Serafiny w lesie nie możecie zabić.
No, to jest tak proste. Okej, shutdowny pozbieram, to może coś zrobię, no tylko że wiecie. Zoe tak chce po troszeczkę połkować i bić. Jakieś dobre przez ściany.
An ally has been slain. Killing spree.
Tysiąc golda na kolei dostałem.
An ally has been slain.
Kogo ja dostałem tysiąc golda? Talona. O kurde. Mm, jak będę mógł tak kąsać przez dystans jakiś, no na tyle resistów narąbała. Tak chyba robię tego. Nie ma górskiego smoka, ale i tak chyba będę robić tego Voida. Chcę zobaczyć, ile jestem w stanie zadać i muszę się przepatrzeć, bo to widać pewnie, resisty na targecie tutaj będzie widać, jak kogoś uśpię. Bo już powinno być teraz na max. I wiecie, ja mo mogę spokojnie true damage zadać, tylko to nie jest nawet tak dużo, no tysiąc obrażeń. No Talon pewnie w krzaczkach stoi. Mo, to będzie soul. No nie wiem, no może nie zagrałem najlepiej na tego Talona, ale nie wiem, co mogę więcej zrobić. Solo go raz zabiłem. Fajnie go nadpizu. Ale musisz czymś trafić, koleżanka. Kurde, basic nie wszedł, był niewidzialny przez chwilę.
An enemy has been slain. Enemy rampage. Killing spree.
No nie mogę sflashować nawet, bo sra tymi spelami. Jakby to mi tak erki nie spierdzieliła.
Double kill.
Mogłem w Talona w sumie celować, nie w tą e, Serafinę.
Enemy has been slain.
A w sumie zabili na topie, ładnie, ale Kamila umarła. No jestem single target, mimo wszystko jestem single target i z takimi cooldownami cholernymi. Właśnie Zoe lubi takie ten, że ona sobie może popołkować, ale teraz, że trzeba mieć dobrą wizję. A jeśli ma być szczery, to ja w ogóle Zoe nie widziałem, ani na midzie, ani na supporcie, więc postałem, że ma jakiś milat jest straszny. A nie powinno moim zdaniem. Mi się wydaje, że na supporcie jest coraz lepsze niż na tym midzie.
An ally has been slain.
Ile ma z trzysta staków pewnie, boję się spojrzeć.
Hey, can you tell me your secrets? I promise not to tell them to everyone.
No, mogę gubić jakiegoś pinka, ale...
C S-y to ja nie wiem. Jak coś podejdzie do mordy mi to C S-uję. No to chcę zobaczyć E, ile jest w stanie zredukować. Dostała. O, niestety za daleko, chociaż z flashem.
Enemy killing spree.
A nie wiem, czego ta się spodziewa.
Shut down.
Hmm.
Here comes night. Time to make colors.
Nie bije aż tak dużo. Nie wiem, nic temu Swainowi nie dużo. Nie było to długie E, ale myślałem, że więcej zadam.
Killing spree.
Będą tu lungi? Jak jej to przez włosy przecież jej przecięło? Nie trafią w ogóle. Gdzie jest ta Kindred?
Rampage. An enemy has been slain.
Czemu zabiliśmy i Surrendera klikałem?
Ally has been slain. Enemy double kill.
Czemu w tą Kindred nie wlecieliśmy? Waiting next durability patch. Dobra, jest Void. Ja chcę zobaczyć obrażenie. Ale szczerze to ja nie biję jakoś dużo. Jak ja nie zone-shotuję Kindred, to się zdziwię, naprawdę. Na E oczywiście, musi być na E. Oni się budzą szybciej, bo Tenacity grałem, to jest na kodach granie.
Your turret has been destroyed.
Znaczy ja już to kiedyś mówiłem, no po co się męczyć jakimś czempionem, który trzeba trafiać wszystko. Znaczy jest fajna satysfakcja, ale jak chcecie wygrywać, to do sensu nie ma. To mogę wziąć Kassadina i point and click spellami rozpierdzielić. Po prostu klikając w kogoś prawym.
But never on top.
Ale z gra dłuższa niż dwadzieścia pięć minut?
Turret has been destroyed.
Będzie zaraz.
But not really.
No i Barona chyba idą, widzicie, w pięciu na bota z jakiegoś powodu. I guess idę się wypierdzielić, no bo trzeba Talona zabić w pięciu.
An enemy has been slain.
Tak spierdzielili, kurde, i tego nie wykorzystałem, bo myślałem, że już umiera.
A to minion jest. Ja pierdzielę, przecież nie było widać tego w ogóle dużego kurczaka, czy jest ślepy jestem. A, zdążyła wykastować. No, no to okej. Przecież na slipie było, o co chodzi? Na slipie i charmie było. No, jedenaście staków Kindred, ale zabawa. No, nie ma sensu grać Zoe, jest tak be- bezużytecznym czempionem, naprawdę. Czy w ogóle nie pasuje do tej gry na ten moment? Jest za duże tempo przecież, no co ja robię? Kastuję jedno Q, lecę i jest teamfight od razu. Się teamfight kończy, zanim będę mieć cooldown na drugie E, no tak to wygląda.
Aced.
No Kamile pinguje wszystkich. No wywalili się dwadzieścia trzy razy, ale w sumie ja dziewięć, więc doganiam ich. No to z każdym gdzieś po dziesięć śmierci w naszym teamie.
There are holes in reality.
Ja mam tak ofensywny build, to mi się wydaje, że nic nie zadaje obrażeń. To jest tak, jakby jeszcze mieli jakieś mountainy, to rozumiem, ale nie mają tylko speed smoke. No przecież na full range'u robię te Q.
Has been destroyed.
Cały czas. No to też mi siada w tej gierce w ogóle. No to nie jest takie super łatwe do trafienia też.
Has been destroyed. An enemy is legendary.
No nie wiem, no przelatuje moim zdaniem przez ryj im te moje spele przelatują.
Your inhibitor has been destroyed.
No nie, nie da się trafić.
Your inhibitor has been destroyed.
Nic się to nie zadało. Tak naprawdę nic. Ja wiem, że miałem tego soula, ale ten soul jeszcze się nie odpalił nawet.
Legendary. An enemy has been slain.
Ej, ja jestem magiem z trzema itemami, tak to chcę powiedzieć.
Enemy rampage.
No, przedłużone na maksa Q też widzę, że dużo nie zadało.
Enemy double kill. Your turret has been destroyed. Eight. You have slain an enemy.
Nie wiem. Szczerze to jestem zawiedziony. Ja wiedziałem, że magowie są w tyłku, ale nie aż tak, że przecież <laughs> nic nie biłem tą Zoe. O co chodzi? Na trzech itemach z magiem. No, ale postarałem się, żeby się odcinek tak zmieścił w dwudziestu minutach.